Cześć, witajcie już w dwunastym odcinku z LEGO Miasta na kanale Klocki Fest. A dzisiejszy odcinek będzie bardzo króciutki. Dzisiaj zajmiemy się częścią LEGO Miasta, w której znajdują się kamienice, a mianowicie zrobimy z tyłu zaplecza dla różnych sklepów, które się tam znajdują. Niestety w dzisiejszym odcinku będzie mocno trząść, bo niestety tutaj nie ma już stołu, to jest już koniec, więc nie mam gdzie postawić po prostu y, kamery, <laughs> więc no będzie mocno trzęsło. No i zapomniałem powiedzieć, że jesteśmy już właśnie w tej, za, za tą częścią z kamienicami i będziemy robić tutaj dla tych wszystkich kamienic zaplecza. No, dzisiaj będę musiał wszystko budować jedną ręką, ale zacznijmy od drzwi, które staną w tym miejscu. No, trudno jest jedną ręką to wszystko robić. No, nie przejmujcie się tym klockiem, on ma tu być. No i zapomniałem jeszcze powiedzieć, że zrobiłem tutaj także zielone płytki, barierki i roślinki różnego rodzaju. A teraz przejdźmy już właśnie do tych zapleczy. No, wiecie dlaczego będzie to króciutki odcinek? No to zaraz wam pokażę. A dlatego, bo tutaj mamy takiego wielkiego bydlaka. Ścianę w jednej części. Zbudowałem to już wcześniej, to jest z mniejszych klocków, ale no duże to jest. Ja tego jedną ręką nie będę montować, więc widzimy się za chwilę. No powiem wam, że wygląda to nieźle. Praktycznie już prawie wszystko zrobiliśmy. Tą dziurą tutaj też się nie przejmujcie, tu też coś będzie i tu też coś będzie. Więc teraz lecimy na wyższy poziom. Najpierw dodamy sobie tutaj znowu wielkiego bydlaka, czyli tą ścianę. Ją już chyba dam radę przyczepić. Cała kamienica się zatrzęsła. Ja już chyba dam radę przyczepić jedną ręką. O, super. No i teraz Trzeba wypełnić tą dziurę, więc mamy tutaj następny kawałeczek ściany. Oj, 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 no będzie ciężko. Będzie ciężko. Tak się prezentuje ta ściana w pełnej okazałości. Teraz tylko zapełni-, zapełnimy tą dziurę i będziemy już montować tą dużą ścianę do kamienic. No, tutaj też mamy dość duży element. Ja to budowałem już wcześniej. Teraz po prostu to przyczepiam. No to teraz trzeba dać coś, żeby to się ładnie wszystko trzymało, bo jak widzicie tutaj już odstaje. Tu też jest brzydka szpara. Tu też. Więc tutaj damy takiego klocucha. No, takiego z dwóch warstw płytek. Oj, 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 będzie ciężko. No to widzimy się za chwilę. No, teraz już to się trzyma, ale tutaj są szpary. Teraz je zamkniemy takimi składającymi się z czterech klocków. Nie wiem w sumie jak to nazwać, barierkami. No w każdym razie pójdzie to tu i będzie nam ładnie tutaj trzymało to wszystko. I z drugiej strony dokładnie to so... Ale mi się niebezpiecznie kamera przechyliła. I z drugiej strony dajemy to samo. I teraz już nie ma tej szpary. Tutaj też są szpary, jak już wcześniej pokazywałem. Więc tutaj też damy... O Jezu, klocek mi spadł, nieważne. No, damy sobie tutaj takie płyteczki zwykłe. Zwykłe płyteczki. Dwa na ileś. Nic wyjątkowego. Tutaj trochę większa. No i z drugiej strony dokładnie to samo. Zaczniemy sobie od takiej małej. Potem przyjdzie ten element. I na koniec największy.
Idzie tutaj. O kurczę, no z tym też będzie ciężko. No i tak się to prezentuje w całej okazałości. Tutaj możecie tego nie widzieć, bo jest w miarę ciemno, ale tutaj są drzwi. No oczywiście teraz wypełnimy sobie tą szparę tutaj. A damy tutaj graffiti. Będzie chyba odpowiednie. O. A teraz damy gościa, który, graf- który to graffiti będzie malował. Potem damy skrzyneczki. Tego gostka przestawię, bo on jest trochę za blisko. Teraz damy sobie skrzyneczki. O, o, tutaj. I jeszcze jedną mniejszą. Teraz z tej strony dodamy śmietniki. Jeden i drugi, a także pokrywa od tego drugiego, która pójdzie tutaj. No. Tak to się prezentuje w pełnej okazałości. No, krótki to będzie odcinek. Z pięć minut, nawet chyba trochę mniej. Yy, tutaj nie ma drzwi, ponieważ nie mam już takich brązowych, więc po prostu dodam to kiedyś, jak będę miał takie drzwi. Na razie takich nie mam, więc zostaje tutaj dziura. No i wygląda to naprawdę przyzwoicie. Nie wiem, możecie ocenić w komentarzach. No i niestety już powoli wielkimi krokami zbliżamy się do końca tego stolika, bo praktycznie dodamy jeszcze tutaj jedną kamienicę, trochę ludzików do LEGO miasta. No i trzeba będzie nowy stół ustawić. No ale to już byłoby na tyle z tego odcinka. Ja się z wami żegnam i widzimy się w następnym odcinku z LEGO Miasta.